Witam serdecznie na moim kanale na grubo.pl. Gruba Olimpiada, kolejne zadanie. Za 10 dni kończy się pierwsze wyzwanie. Za 10 dni spróbuję przymierzyć na nowo bluzę, koszulkę, w której nie chodziłem od lat i w której fajnie byłoby znowuż chodzić. Do tego fajnie byłoby popracować właśnie nad swoim brzuchem. Oprócz moich typowych ćwiczeń, które wykonuję na co dzień, chciałbym tym razem w przeciągu najbliższych 10 dni zrobić 1000 brzuszków. Mieć brzuch jak z baśni Tysiąca i jednej nocy i wykonać 1000 brzuszków, czyli średnio 100 brzuszków na dzień. Jak dokładniej będzie wyglądało to zadanie? Nie ma różnicy, czy te brzuszki będę robił w ciągu jednej sesji treningowej, czy będę je rozbijał na, nie wiem, rano, wieczorem, po 20, po 30 w przerwach, gdy robię obiad, czy nie wiem, oglądając telewizję. Ważnym jest cel, czyli suma 1000 brzuszków. Jeżeli dzisiaj nie będę w stanie zrobić żadnego, albo tylko zrobię 20, nie wiem, 50 brzuszków, to następnego dnia trzeba będzie spróbować zrobić 150, żeby się wyrównało i żeby ta suma łączna właśnie wynosiła 1000 sztuk. Jakość brzuszków, no też no mój brzuch raczej jest spory, więc tych brzuszków na pewno nie wykonam jakoś profesjonalnie czy idealnie, ale będę się starał. Jeżeli też będziecie chcieli dołączyć do zabawy, zostawiam Wam jakość i ilość, którą w tych brzuszkach będziecie wykonywać. Jeśli uznacie, że 1000 brzuszków to za dużo, 500, naprawdę też 500 to nie jest mało. Po 50 brzuszków dziennie. Jeżeli uznacie, że to jest za mało, to zapraszam 2000 brzuszków w ciągu najbliższych 10 dni zrobić. Jeśli brzuszki typowe, czyli pełne podniesienie ciała jest za trudne, niech te brzuszki będą polegały na uniesieniu głowy razem z częścią tułowia do góry. To też wtedy działa, pracuje brzuch. Nie do końca ważne w tym momencie jest profesjonalizm, ale tak naprawdę zaangażowanie, praca tak naprawdę umysłu, no i brzucha. Zapraszam serdecznie, żebyście dołączyli, żebyście podjęli wyzwanie właśnie takich ćwiczeń brzuszków. Myślę, że to też będzie w jakiś sposób dobrą zabawą. No a dla żołądka, dla brzucha też jakąś tam troszeczkę motywacją do tego, żeby coś tam się podziało.
Będę starał się wrzucać czasami, dogrywać jakieś moje ćwiczenia. Oczywiście na podsumowanie nie pokażę wszystkich brzuszków, które wykonałem, ale będę chciał udokumentować chociaż trochę, że coś robiłem, że ćwiczyłem i jak mi to szło. Myślę, że mam nadzieję, że nikt nie będzie mnie wyśmiewał czy krzyczał na mnie za to, że te brzuszki, nie wiem, są wykonywane nieprofesjonalnie, nie tak jak być powinny. Chciałbym je wykonać jak najlepiej będę potrafił, chciałbym się starać, chciałbym, żeby to wyglądało jak najlepiej i tego się będę trzymał. Jeżeli ktoś potrafi je wykonywać lepiej, chwała Tobie, rób, walcz i pokaż mi najlepiej, jak Tobie to idzie. Już za 10 dni podsumowanie dwóch zadań, czyli aktualnego i pierwszego zadania. Życzę powodzenia, przekażcie informacje dalej, czyli zaproście innych do zabawy i spróbujemy walczyć. Sam jestem ciekaw, jak mi to wyjdzie. Zaczynam od jutra, dzisiaj jest wieczór, czyli od jutra równe 10 dni brzuszków, łącznie 1000 sztuk, a najlepiej 1001, jak w baśni 1001 nocy. Działamy, walczymy. Na ten czas życzę Ci wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do kolejnego filmu. Cześć!
Back for the winner. I'm interesting, the best thing since wrestling. Investing in your kids' ears and nesting. Testing the tension, please feel the tension. Soon as someone touches me, here's my 10 cents, my 2 cents is free. And who's up yourself for me?
Próbujemy pobić rekord, zobaczymy.
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? I created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady on chopped liver. Well, if you want Shady, this is what I'll give you. A little bit of weed mixed with some hard liquor, some vodka that'll jumpstart my heart quicker than a shock when I get shocked at the hospital by the doctor when I'm not cooperating, when I'm rocking the table while he's operating. You waited this long, now stop debating, 'cause I'm back on the rack and ovulating. I know that you got a job, Miss Cheney, but your husband's heart problem's complicating. The FCC won't let me be, or let me be me, so let me see. They try to shut me down on MTV, but it feels so empty without me. So come on, dip, bum on your lips, jump back, jiggle your hips, and wiggle Get ready, 'cause this shit's about to get heavy.
Okej. Okej. No chyba rekord pobity, zobaczymy, jestem ciekaw. Wszystkiego, <laughs> wszystkiego dobrego, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Oh. 'Cause it feels so empty without me.
Little hellions
Do kolejnego.